Kochani, żarty się skończyły. Przed chwilą już przyjechała pierwsza ekipa, która ma zamiar pobić moją formę, którą razem stworzyliśmy. Także dziesięć tysięcy złotych do wygrania to nie jest żart. Osoby, które przebiją mnie, zwyciężą.
Dokładnie. Pod e, oczywiście paroma względami. Liczy się po pierwsze wygląd, tak? Musi być efekt wow jak u Dawida. To jest jakby pierwszy element. Musi być to coś. Musi być niższa tkanka tłuszczowa, musi być wyższa masa mięśniowa. I tutaj specjalnie robiliśmy pomiary, żeby nie było żadnych oszustw, żeby nie było żadnych głupich e, dogaduszek, że my to robiliśmy po swojemu, ktoś na innej maszynie.
Gdzieś indziej, tak.
Tak, zaprosiliśmy wszystkich, którzy byli chętni, przyjechali i myślałem, że chociaż trening zrobią, że jest w nich naprawdę dusza wojownika, ale nikt z nich nie zrobił treningu i to mnie bardzo zasmuciło.
Śpieszyli się na pociąg, śpieszyli się do pracy.
<laughs> Tak. Dokładnie, były rzeczy ważniejsze niż trening, więc ja już jestem pewien i spokojny, że nikt tego z tej grupy nie przebije. Sorry panowie. E, jutro mamy drugą grupę i liczymy również na was, że ktoś z was się odważy i też osoby, które gdzieś tam e, powiedzmy miały problem z tym, że nasza technika jest zła, że Dawid jest na dopingu, te, te wszystkie negatywne komentarze. Zapraszamy. Do końca tygodnia jest możliwość zapisania się do projektu Forma Życia dwa i pobicia Dawida e, rozmiarów, jeśli chodzi o łapki, klatkę piersiową, wszystko to, co mierzyliśmy, jest wyświetlone teraz na ekranie.
Patrzcie no. Do machnięcia. <laughs>
Teo musicie pobić proporcjonalnie, czyli nie centymetr do centymetra, ale muszą się zgadzać proporcje, tak? Czyli jeśli Dawid przybrał siedem centymetrów przykładowo w ręce i miał rękę trzydzieści centymetrów, ty w odniesieniu do swojej rozmiarów obecnych musisz proporcjonalnie przebić to.
Proporcji ręki, tak.
Czyli nie musisz mieć również siedem centymetrów, możesz mieć trzy, cztery, pięć, w zależności od tego, od czego zaczynasz. I efekt musi być po prostu spektakularny.
Wow. Dokładnie, także kochani, e, zapraszamy do gry. Ja myślę, że na to trzeba spojrzeć dwu, na dwa sposoby. Po pierwsze, to jest fajne wyzwanie. Jak się nie motywować, jak w grupie świrów, którzy chcą zrobić coś niesamowitego.
Dokładnie.
E, a cherry on the pie, jak są cwaniacy, którzy chcą mnie przebić, mają w serduchu po prostu wigor, power do tego, żeby robić rzeczy niesamowite.
Tak.
Bo to, co my wykręciliśmy w trzy miesiące, no jest niesamowite. Ale wiemy doskonale o tym, że nie ma rzeczy niemożliwych i zapraszamy te osoby do, do walki.
Dokładnie. Dokładnie. Jeszcze raz.
A...
dziesięć koła do wygrania, plus cała masa wiedzy, którą macie na platformie, plus grupa wsparcia, gdzie codziennie wrzucamy materiały. Jak nie Dawid, to ja.
Ale w ogóle ta grupa jaka jest fajna, co? Wszyscy się inspirują, motywują, to jest rewelacja.
Niesamowita. Jest ten... Jest udoskonalony po prostu o wiele bardziej ten projekt, nie?
No nauczyliśmy się na pierwszym i drugi już jest wystrzelony w serię w kosmos, także zapraszamy was na pokład, nie zastanawiajcie się, macie za kilka stówek gwiazd po to, żeby mieć ogrom wiedzy, który wyceniliśmy, bo liczyliśmy szkolenia, które sam ja dawałem i wrzuciłem do sieci teraz, plus twoje, Miron, i wartość wyszła jedenaście tysięcy złotych.
No i kolejne będą tylko lepsze. Dokładnie. I to nie jest żadna ściema. Wszystko było liczone. Dawid mnie pytał, ile bierzesz za godzinę, na przykład ktoś przyjeżdża, tak.
Za to, za to, za to, za to.
I po prostu to policzyliśmy.
A wy całą tą wiedzę macie na platformie, plus y, macie nas dostępnych cały czas, <laughs> codziennie na, na grupie.
Dyszka.
Także projekt Rewelacja, mam nadzieję, że będzie trwał E, Do końca świata, <laughs> tak, jeden dzień dłużej.
Do końca świata jeden dzień dłużej. <laughs>
Także wjeżdżamy, kochani, zapraszamy na pokład. Więcej informacji macie i link macie do zakupu w, w tym, w opisie filmu.
Do końca tygodnia. Pamiętajcie, w niedzielę kończymy zapisy, bo projekt musi trwać dwanaście tygodni. No i tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie i mam nadzieję, że wpadacie.
Zapraszamy i powodzenia. <laughs>